Nadchodzą w tym roku duże zmiany. Zmieniają się formaty wszystkich dużych lig i ERL oraz mamy nowy turniej międzynarodowy. W tym materiale wytłumaczę wam, jak będą wyglądały wszystkie major regiony. Nie będę wam dziś mówił o tym, jacy gracze zagrają i kto ma szansę na wygraną. O tym są i będą jeszcze materiały, ale to jakie będą formaty tych rozgrywek. Jeśli któreś regiony was nie interesują, to na dole są timestampy, możecie przewinąć do interesujących was fragmentów. Zacznę od tego, co was najbardziej interesuje, czyli LEC-a. Nowy format będzie dla Europy cudowny. Poprzedni system pokazał, że Riot nie wie, jaki format jest najlepszy, więc zrobili trzy różne. Winter, Spring oraz Summer będą się od siebie znacznie różnić. Każdy ze splitów będzie ze sobą równoważny i wyłoni mistrza LEC. Koniec z Season Finalsami. Bardzo dobrze. Tworzyły one mnóstwo zamętu. W systemie, który mieliśmy przez ostatnie lata, teoretycznie było czterech mistrzów LEC-a każdego splitu plus Season Finalsów. Ale z drugiej strony tylko Season Finalsy wyłaniały mistrza LEC-a, a pozostałe finały wyłaniały mistrza talerza? Ile razy G2 zostało mistrzem w ciągu 2 lat? Dwa razy? Siedem? A może pięć? Ja nie wiem. Napiszcie, co o tym myślicie w komentarzu. Na zimę format rozgrywek będzie taki sam jak rok temu. Każdy gra best of jedynkę na każdego, tworzymy tabelkę, dwie ostatnie drużyny odpadają, a pozostałe 8 trafia do playoffów z drabinką z podwójną eliminacją. Mecze będą grane we formacie best of 3, oprócz czterech ostatnich serii, które będą we formacie best of 5. Zwycięzca jedzie na nowy turniej międzynarodowy. Wszystkie serie w zimę będą grane w Fearless Drafcie. Co to oznacza? Jeśli drużyna piknie w danej serii jakąś postać, to ten bohater nie może być piknięty ponownie ani przez niego, ani przez przeciwnika. Oczywiście w best of jedynkach niczego to nie zmienia. Spring zacznie się od systemu ligowego. Każda drużyna gra z każdym, z tą różnicą, że gry będą w formacie best of 3. Cztery drużyny odpadają, 6 kwalifikuje się do playoffów. Drabinka wygląda podobnie do tej, którą możemy pamiętać z roku 2022 i wcześniejszych. Cztery najlepsze drużyny trafiają do górnej części drabinki. Na grafice widzimy, że zespół 1 gra z zespołem 2. Jest to wprowadzające w błąd. Najprawdopodobniej zwycięzca fazy ligowej będzie mógł wybrać któryś z zespołów z miejsc 3-4, a drugi zespół zagra z pozostałym. Zespoły z piątego i szóstego miejsca zagrają z przegranymi tych meczów. Kto przegra, ten odpada, wygrani grają ze sobą, znowu wygrany gra z przegranym z górnego finału. Chyba nie muszę tego dokładniej omawiać, każdy, kto obejrzał chociaż jeden sezon LEC-a, powinien wiedzieć, o co chodzi. Dwóch finalistów jedzie na MSI. Wszystkie mecze w playoffach będą w formacie Best of 5, ale bez Fearless Draftu. Ten będzie tylko na zimę. O ile dwa poprzednie formaty są znajome dla tych, którzy śledzą LEC-a od kilku lat, tak na Summer Riot przygotował coś zupełnie nowego.
Liga zostanie podzielona na dwie grupy, po 5 zespołów. W obu każda drużyna zagra z każdym serię Best of 3. Łącznie po 4 serie. Topowe dwa zespoły z każdej grupy kwalifikują się do playoffów. Najgorsza drużyna z każdej grupy odpada, a dwie pozostałe zagrają best of trójki na zespoły z drugiej grupy. Miejsce 3 z grupy A na miejsce 4 z grupy B i tak samo miejsce 3 grupy B na miejsce 4 z grupy A. Zwycięzcy przechodzą do playoffów, przegrani odpadają. Same playoffy wyglądają bliźniaczo do tych w Spring Splicie. Jeśli chcecie, to cofnijcie sobie do tego momentu w filmie. Jedyną zmianą jest to, że drużyny z górnej części drabinki będą rozstawieni na podstawie wyników w grupach. Nie będzie opcji wyboru przeciwnika. Zmiany zdecydowanie na plus. Będzie pięknie, będzie wspaniale, będzie co oglądać. Zajebiście.
I co? Są
Jankos. Jankos.
Nie ma. Ale też jest zajebiście.
LTA, Ameryka. Koniec z LCS-em, Brazylią i Ameryką Południową. Trzy regiony amerykańskie łączą się w tym roku w jeden, podzielone na dwie konferencje. Amerykę Południową i Północną. Tak samo jak w Europie, wszystkie trzy splity znacznie się od siebie różnią. Na zimę najpierw wyłonimy cztery drużyny z każdej konferencji. Zespoły zagrają drabinkę do dwóch wygranych, wtedy awansują, albo do dwóch przegranych, wtedy odpadają i zobaczymy ich dopiero na następny split. Mecze odbędą się w systemie best of 3. Następnie zwycięska czwórka zmierzy się z przeciwnikami z drugiej konferencji w drabince dobrze nam znanej z Worldsów. Zwycięzca jedzie na nowy turniej międzynarodowy. Nie podoba mi się ten system. Najgorsze drużyny, które przegrają swoje dwie pierwsze serie, mogą zagrać cztery, dosłownie cztery gry przez cały split. Nie wiem, na jakiej zasadzie będą dobierane pary do pierwszej kolejki. Nie widzę nic o seedingu, a to oznacza, że przy złym losowaniu możemy szybko pożegnać drużynę, która powinna być na przykład top 4 w swojej konferencji. Playoffy bez drabinki przegranej. Ten sam problem, który mamy na Worldsach. Jeśli masz dosłownie jeden zły dzień, to po prostu odpadasz. Spring Split. I znowu namieszali. Obie konferencje zagrają fazę ligową. Każdy na każdego po jednej mapie. Dwóch najgorszych odpada. Dwójka trafia do dolnej części drabinki, a czwórka do górnej. Tylko że tym razem obie konferencje się ze sobą nie spotkają. Obie będą miały osobne playoffy w systemie tym samym co playoffy w LEC-u na Spring i Summer. Więc nie będę ich nawet omawiał. Obie będą miały osobne playoffy w systemie tym samym co playoffy w LEC-u na Spring i Summer, więc nie będę ich znowu omawiał. Obie konferencje będą miały swojego mistrza i każdy z nich wyśle swojego mistrza na MSI. Co to oznacza? To, że mamy ten sam problem co w LEC-u przez dwa ostatnie lata. Mieliśmy jednego mistrza LEC i trzech mistrzów talerza. Ameryka zamiast tego będzie miała mistrza Wintera oraz dwóch oddzielnych mistrzów talerza w jednym splicie. A to jeszcze nie koniec. Summer zaczyna się całkiem ciekawie. W tygodniu pierwszym każdy zagra na jedną drużynę. Pierwszy ze Spring Splitu na ósmego, drugi na siódmego i tak dalej.
Na drugi i trzeci tydzień najsłabsze drużyny według tabeli będą wybierały swoich przeciwników, którzy są wyżej w tabeli od nich. I tu rodzi się pytanie, czy drużyna, która jest ósma z wynikiem 0-1, będzie mogła wybrać na rywala drużynę, która jest siódma, mającą też wynik 0-1, ale która wygrała więcej map albo była wyżej w Spring Splicie, czy będzie musiała wybrać jedną z czterech drużyn z wynikiem 1-0? Jeśli będzie mogła wybrać tą siódmą drużynę, to format będzie całkiem ciekawy, ale jeśli będzie musiała wybrać tych z lepszym bilansem zwycięstw, widzę świat, w którym wszystkie te 3 tygodnie będą 12 stąpami. Mam nadzieję, że Riot to przewidział, do tego nie dojdzie. Na 3 kolejne tygodnie sytuacja się powtórzy, ale to najlepsza drużyna będzie wybierać swoich przeciwników. Po czwartym tygodniu z rozgrywek odpadną dwie najsłabsze drużyny. Po piątym również, a po szóstym jedna. Po piątym też dwa, a po szóstym jedna. Wszystkie mecze będą best of trójkami, oprócz ostatniej kolejki, która będzie best of piątką. Zostają trzy drużyny, które zmierzą się z drugą konferencją w Regional Championship. Nie, nie playoffach. W Regional Championship. No i tu mamy kwintesencję głupoty tego systemu. Po pierwsze, co już wspominałem, to Regional Championship mają wyłonić mistrza Ameryki. Co oznacza, że tak właściwie to mistrz Ameryki w tym roku będzie jeden. A Winter Split wyłoni mistrza talerza, a Spring Split dwóch mistrzów podstawek pod kawę. Nie wiem czego. Nie wiem, o co oni tak naprawdę tam grają. A drabinka tego przepięknego turnieju zwieńczającego cały rok wygląda tak. Zwycięzcy swoich konferencji trafiają do górnej drabinki, a cztery pozostałe do dolnej. Tak, możesz być drugim zespołem w całej konferencji, ale w turnieju decydującym o pojechaniu na Worldsy jedna przegrana decyduje o tym, że masz wypierdalać. Mistrzowie swoich konferencji mają Worldsy już zagwarantowane. Reszta bije się o jeden slot. Ta drabinka jest nawet bardziej żałosna niż ta, którą mieliśmy w Season Finalsach w Europie. W takich momentach jak ten cieszę się, że nie jestem amerykańskim fanem. Jankosie, przez Europę, żeby taki format nigdy nie wrócił do Europy. LCK, Korea. Koreańczycy podeszli do tego roku z zupełnie odmienionym podejściem. Przez cały rok będzie tylko jeden split, z tym, że na start, tam gdzie w innych regionach mamy split zimowy, w Korei będzie tak zwany LCK Cup, cały rozgrywany w Fearless Drafcie. O co w tym turnieju chodzi? Na start powstaną dwie grupy, do których członków będą wybierać zespoły, które już w tej grupie są. Na start rozstawione jest Hanwha i Gen.G. Nie wiem, która z tych drużyn zacznie, ale każda z nich wybierze jedną drużynę. Jeśli zacznie Gen.G, to ci mogą wybrać na przykład T1, a Hanwha na przykład D plus Kia. Następnie T1 i D plus wybiorą kolejne dwie drużyny i tak dalej. W przeciwieństwie do tego, co widzieliśmy na przykład w LEC-u, Nie będą wybierać najsłabszych, tylko najsilniejszych, ponieważ grupy będą ze sobą rywalizować. Dobrze słyszycie, zespoły będą razem rywalizować przeciwko innym. Każda drużyna zagra po jednym meczu best of 3 z każdą drużyną drugiej grupy. Grupa, która zdobędzie więcej winów, wygrywa i trzy topowe drużyny przechodzą bezpośrednio do playoffów. Dwie pozostałe oraz cztery z przegranej grupy trafiają do play-inów. Piąta drużyna przegranej grupy odpada z turnieju. Kibicowsko wygląda to spoko. Fajny format, ciekawy do śledzenia. Gorzej ze sprawiedliwością. Może wydarzyć się sytuacja, że jakaś drużyna wygra wszystkie 5 meczy, nie tracąc żadnego wina. A i tak będzie musiała przechodzić przez play-iny, bo reszta grupy przegra swoje spotkania. Z drugiej strony, drużyna z wynikiem 2-3 może wyjść z trzeciego miejsca zwycięskiej grupy. Aby do tego doszło, jeszcze jedna drużyna w grupie musi mieć taki sam wynik, czyli 2-3, ale jest to możliwe. Play-in seeding jest zależny od ilości wygranych w fazie grupowej. Pierwsze i drugie miejsce mają w miarę pewne przejście. Muszą wygrać tylko jedno spotkanie i mają do tego dwa podejścia. Reszta musi wygrać dwa spotkania. Jeśli przegrają swoje pierwsze spotkania, to odpadają. Trzy drużyny przechodzą dalej. Wszystkie mecze są best of trójkami. Play-offy. I tutaj dopiero widać niesprawiedliwość podziału na grupy. Pierwsza i druga drużyna zwycięskiej grupy czeka sobie spokojnie. Nawet jeśli przegrają swoje pierwsze spotkanie, to mają drabinkę przegranych. Natomiast drużyny z play-inów zagrają jeszcze między sobą, a trzecia drużyna ze trzecią drużyną ze zwycięskiej grupy. Jeśli się tutaj potkną, odpadają. Dopiero po tym mogą zagrać z dwoma drużynami zwycięskiej grupy. Reszta play-offów chyba nie wymaga omówienia. Jest taka sama jak większość play-offów. Zwycięzca zagra w nowym turnieju First Stand. Całe play-offy będą grane jako best of piątki. Po turnieju liga żegna się z Fearless Draftem. Reszta roku będzie grana w klasycznym formacie. Główny sezon zacznie się typową rozgrywką ligową. Każdy zagra na każdego. Dwa razy best of trójkę. Potem na podstawie tabeli drużyny zostaną rozstawione w nowym turnieju kwalifikacyjnym do MSI. Pierwsze i drugie miejsce zagrają bezpośrednio o awans. W dolnej drabince szóste i piąte na siebie, wygrany zagra na czwarte miejsce, zwycięzca zagra na trzecie, a zwycięzca tego meczu zagra dopiero na przegranego meczu między pierwszym a drugim miejscem. Dwie drużyny lecą na MSI. Po MSI liga zostanie podzielona na dwie pięciodrużynowe grupy. Grupę legend i grupę przegrywów. To znaczy nie przegrywów, tylko grupę rosnącą w wolnym tłumaczeniu. Grupy zagrają wewnątrz siebie trzy serie, każdy na każdego. Co oznacza, że teoretycznie możesz pojechać na MSI, i grać w grupie przegrywów. Grupy zagrają wewnątrz siebie trzy serie, każdy na każdego. Dzięki temu nie będziemy musieli oglądać więcej meczów takich jak Gen.G na Brion. Po trzech rundach cztery drużyny z grupy Legend przechodzą do playoffów. Dwie do drugiej rundy, dwie do pierwszej. A piąta zagra z trzema najlepszymi drużynami z grupy przegrywów w play-inach. Play-iny. Format, w którym gramy do dwóch wygranych lub dwóch przegranych. Wygrany gra z wygranym, a przegrany z przegranym. A następnie przegrany meczu wygranych gra na wygranego meczu przegranych. Do play-offów wychodzą dwie drużyny. Play-offy. Koniec ciągnącego się jak makaron spaghetti sezonu. Drużyny z miejsc 3-4 grupy Legends zagrają na drużyny z play-inów. Przegrani spadają do dolnej drabinki, zwycięzcy zagrają z dwoma topowymi drużynami w górnej. Następnie zwycięzcy tego meczu między sobą o finał, a drugim finalistą zostaje zwycięzca dolnej drabinki. Zostaje zwycięzca dolnej drabinki. Wygrany finału zostaje jedynym w 2025 roku zwycięzcą LCK. Trzy topowe drużyny trafiają na Mistrzostwa Świata. Korea wyśle prawdopodobnie jeszcze jedną drużynę za dotarcie do finałów MSI, ale nie będę wyprzedzał rzeczywistości. Powiem szczerze, zmęczyłem się psychicznie, opisując ten system. Moim zdaniem jeden ogromny sezon nie jest dobrym pomysłem, ale zweryfikuje to przyszłość. LPL, Chiny. Chińczycy w tym roku zagrają w formacie 3-splitowym, podobnym do tego, który był w Europie rok temu, czyli cały rok zostanie zakończony Regional Finalsami. Zima zacznie się od podzielenia drużyn na cztery czterozespołowe grupy. We wszystkich każdy zagra z każdym best of piątkę. Zwycięzcy grup przejdą do playoffów w górnej drabince, drugie miejsca do dolnej drabinki, a pozostali odpadają. Playoffy to klasyczna górna i dolna drabinka. Cały split będzie rozgrywany w Fearless Drafcie, a zwycięzca jedzie na turniej First Stand. Split drugi zacznie się od placementów, czyli ponownie zobaczymy cztery grupy po cztery drużyny. Zagrają każdy z każdym z grupy best of trójkę, a następnie dwie topowe drużyny przejdą do grupy zwycięzców, tak zwanej grupy Ascent, a dwie dolne do grupy przegrywów, czyli tak zwanej grupy Nirvana. Dwie nowe grupy rozegrają w sobie rundę best of 3, każdy z każdym. Cztery topowe drużyny z grupy zwycięzców trafią bezpośrednio do playoffów, cztery pozostałe i cztery topowe z grupy przegrywów zagrają w play-inach. Piąte i szóste miejsce odpadają z rozgrywek, a siódme i ósme nie dość, że z nich odpadają, to nie zagrają w trzecim splicie. Tak off-sezon kończy się dla nich jeszcze przed MSI. Play-iny są to pojedyncze serie best of 5. Jedna drużyna z grupy zwycięzców na jedną drużynę z grupy przegrywów. Na jedną drużynę z grupy przegrywów. Zwycięzca trafia do play-offów, przegrany odpada. Play-offy to drabinka, którą możecie znać z Worldsów z dodanym loser bracketem. Nie muszę tu niczego dodawać. Finaliści dostają bilety na MSI. W splicie trzecim zostanie zachowany podział na grupę zwycięzców i przegrywów. Jedyną różnicą od splitu 2 jest to, że mecze będą w systemie best of 5, a grupa przegrywów będzie sześciozespołowa. Dwie drużyny, jak już mówiłem, odpadną podczas drugiego splitu.
Play-iny i play-offy będą wyglądać dokładnie tak samo jak w splicie drugim. Zwycięzca splitu dostanie miejsce na Worldsach. Sezon zakończą Regional Finalsy, których systemu jeszcze nie znamy. Na nich prawdopodobnie dowiemy się również, kto zajmie dwa pozostałe miejsca na Mistrzostwach Świata. Oprócz tego LPL wyśle prawdopodobnie czwartą drużynę na Worldsy, ale tylko jeśli zajmą któreś z dwóch topowych miejsc na MSI. LCP, wielki region z połączonej Japonii, PCS-a, Wietnamu i Oceanii. Mało kogo w Polsce obchodzi ten region, mnie też nie, ale z kronikarskiego obowiązku opiszę piąty i ostatni główny region. W LCP zagra jedynie 8 drużyn. Tradycyjne splity zimowy, wiosenny i letni będą obecne, ale pod innymi nazwami. Zima to faza sezon kick-off, zagrana w formacie Fearless Draft. Start ligowy, każdy zagra na każdego jedną rundę w formacie Best of Three. Dwie drużyny odpadają, dwie topowe trafiają do drugiej rundy playoffów, dla niepoznaki nazwanych Season Kickoff Qualifying Series. Trzecia drużyna wybiera sobie przeciwnika z drużyn z miejsc 5-6, czwarta zagra z pozostałą drużyną. Przegrani pierwszej rundy odpadają z turnieju. Zwycięzcy zagrają z dwoma pierwszymi seedami. Od tego momentu obowiązuje klasyczna drabinka przegranych. Dopiero od trzeciej rundy i cała dolna drabinka będzie w formacie best of 5. Poprzednie mecze będą best of 3. Zwycięzca jedzie na turniej First Stand. Jak widać, kolejny region ściąga rozwiązania z nieudanego systemu europejskiego i robi rozgrywki, które są bez znaczenia, jeśli ich nie wygrywasz i nie jedziesz na turniej międzynarodowy. Split wiosenny został nazwany mid-sezonem i jest dokładnie w tym samym formacie co kick-offy. Jedyna różnica jest taka, że na MSI pojadą dwie drużyny. Split letni zmienił się w Season Finals, których zwycięzca zostanie pierwszym mistrzem LCP w historii. Nie ma na ten moment informacji, jak będą one wyglądać, ale rozstawienie w nich będzie bazować na wynikach w mid-sezonie. Cały format brzmi jak wybranie najgorszych rzeczy ze wszystkich systemów rozgrywkowych istniejących w LoLu i dodanie do nich kilku nowych, gorszych rozwiązań. Nie podoba mi się, cieszę się, że nie muszę się tą ligą interesować. Jeśli interesuje Cię LEC, to w prawym górnym rogu właśnie wyświetla Ci się moja tier lista wszystkich drużyn z omówionymi transferami. Jeśli chcesz zobaczyć więcej materiałów takich jak ten, zostaw suba i łapkę w górę. Oraz zapraszamy na nasze streamki na Twitchu. Cześć!